Tłumić go, zagłuszać rozrywką, przykrywać uśmiechem, nie przyznawać się do niego nawet przed samym sobą. Ale w duchowej rzeczywistości, którą objawia nam Ewangelia, ból ma zupełnie inne znaczenie. W Bożym Królestwie ból jest nauczycielem i przewodnikiem. To przez niego Bóg mówi do twojego serca: zatrzymaj się, posłuchaj, tutaj chcę działać. Ból to nie znak odrzucenia, lecz wezwanie do bliskości. To nie koniec drogi, ale często jej właściwy początek. Przez ból Bóg pokazuje ci, gdzie twoje serce potrzebuje uzdrowienia, gdzie przez lata nosiłeś rany, o których może sam nie wiedziałeś. Zamiast się go bać, warto zacząć go słuchać. Bo to właśnie ból może stać się twoją najgłębszą modlitwą, krzykiem duszy, który dociera do Boga, nawet wtedy, gdy nie potrafisz wypowiedzieć ani jednego słowa. Tak jak lekarz musi dotknąć chorego miejsca, by wprowadzić leczenie, tak i Bóg dotyka tego, co boli. Ale Jego dotyk nie niszczy, Jego dotyk uzdrawia, nie musisz się Go bać. Bóg zna twoje serce lepiej niż ty sam. Zna każdą twoją ranę, każdą myśl i każde łzy, które spadły w ciszy. I właśnie dlatego nie cofa się przed twoim cierpieniem. Przeciwnie, On wchodzi w nie z tobą. Jezus sam przeszedł przez ból krzyża.